BMW 7 na złomie, E65, które Wam pokazywałem 2 dni temu. Zobaczcie, co się stało. 2 dni tylko minęło. Pan zobaczył filmik i już nie ma wnętrza. Wszystko zabrane. Do tego stopnia, że zobacz, kostki poucinane, rachuciachu, wszystko pozabierane. Kurde, pan coś tu szabruje, ja przyjechałem całe auto zabrać. No.
To już za późno.
Za późno?
Tak.
Kierownicy nie wziął, nie wiem dlaczego, chociaż kierownica naprawdę jest w ładnym stanie. Chciał jeszcze sufit, ale zrozumiał na filmiku, że jest dziura w dachu i zrozumiał, że się leje woda. A mi chodziło o to, że jest po prostu szyberdach. Takie po prostu delikatne sprostowanie. Gdzieś tutaj jeszcze jakieś światełko widziałem, że z tylnej klapy gdzieś coś tutaj porwał, bo tamto pęknięte nie chciał. Więc tu jest jeszcze kilka elementów takich do zabrania. Można sobie przełożyć na tego przedlifta, na polifta. Macie każdą śrubkę, każdego grata. Szczególnie, o, widzę, że kierunkowskaz chyba też sobie zapożyczył. Macie cały przód, czyli sobie tutaj wszystko rozbierasz, łącznie z błotnikami oczywiście, reflektory, maska, grill, zderzak, wszystko i możesz sobie przełożyć z przedlifta na polifta, masz wzmocnienia, każdą śrubkę, wszystko działa. Czyli rozumiecie, 2 dni tylko ten samochód tutaj stoi ponad rok i stał w takim nienaruszonym stanie, bo ludzie jak gdyby częściami do BMW 65 się nie interesują. No to 2 dni minęło, rachu ciachu. Ja myślę, że jeszcze ze 2 dni zostanie sam szkielet, będzie go można wtedy już na wagę. Gdzie to wszystko można kupić? Auto Złom Topikar, koło Tarnowa, Skrzyszów 22A. O ile dobrze to powiedziałem. Masz tutaj tyle części, że <laughs> na pewno coś znajdziesz.